Adam Babiuch dołączył do Sanatorium Miłości. Niespodziewanie wszedł do programu w momencie, gdy jeden z uczestników musiał go opuścić. Adam nie krył, że niełatwo mu będzie odnaleźć się w nowym towarzystwie, był człowiekiem po przejściach, z dużym bagażem doświadczeń życiowych. Przez lata trwał w małżeństwie, które, jak sam wspomina, nie dawało mu tego, czego najbardziej pragnął: zrozumienia, czułości i bliskości. Rozwód po trzech dekadach wspólnego życia nie był łatwy. To była decyzja, która kosztowała go wiele emocji i odwagi. Sanatorium. Adam nie znalazł jednak miłości. Po zakończeniu programu wrócił do codzienności jako singiel, ale z nową perspektywą. I właśnie wtedy los napisał kolejny rozdział jego historii. Odezwała się do niego dawna miłość, Małgorzata. Kobieta, która kiedyś zajmowała szczególne miejsce w jego sercu, a z którą życie rozdzieliło ich drobnymi, ale bolesnymi nieporozumieniami. Tym razem odezwała się ze szpitala. Była w ciężkim stanie, ale gotowa na rozmowę. Adam bez chwili wahania wyruszył do niej. Spotkali się. I zrozumieli, że mimo trudnych momentów nie chcą rezygnować ze wspólnej drogi. Dziś razem odkrywają Europę, przemierzając ją kamperem. Wspólnie odwiedzają ulubione zakątki Adama, między innymi Włochy. Jak sam mówi, skoro udało się nam siebie odzyskać, to cieszymy się sobą jeszcze mocniej niż za pierwszym razem. To dowód na to, że miłość może powrócić nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko już stracone. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści, które pokazują, że życie potrafi zaskakiwać i wzruszać.